Niechaj będzie pochwalony, pani, pani gospodyni, nowe lotko stoi w sini, zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu jest tu kamień, co gospodarz siodo na nim, zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu jest tu woda, gospodyni jak jagoda, zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu są topinki, mo gospodarz ładne synki, zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu są to wiórki, mo gospodarz ładne córki, zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu są tu kunie, co skakają bez jabłonie, zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu są tu kozy, co skakają bez powrozy, zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu na rogu wisi mieszek tworogu, zielony gaj, koszyczek jaj. Jeśli chcecie oglądować, to musicie coś darować. Zielony gaj, koszyczek jaj.